Ale strzał, już jest pięknie. Yes! Siemandero, z tej strony Goblin. Tak jak widać, przepiękna pogoda dzisiaj. E, mamy niedzielę. Ja dzisiaj wstałem troszeczkę wcześniej popodlewać w ogródku, bo już któryś dzień z rzędu naprawdę e, grzeje patelnia. E, truskawki już mam przepiękne, duże, czerwone. Dzisiaj stanę na drodze powrotnej na pewno z wykopek, kupię sobie jakiś jogurt i e, zrobię koktajl e, smaki dzieciństwa. E, także super, ale nie o tym. Chciałem Wam powiedzieć, że wspólnie przekroczyliśmy dziewięćset subskrypcji na kanale Odkrywca Goblin. Także cieszę się naprawdę, że jesteście tak aktywni, że oglądacie. Już niedługo, myślę, możemy już wspólnie myśleć o tym tysiącu. Jeszcze na pewno parę tygodni minie, ale już będą pierwsze live'y, z czego cieszę się przeogromnie. Ja dzisiaj oczywiście jadę na wykopki, ale myślę, że maksymalnie dwie trzy godzinki, bo grzeje i nie chcę na tym słońcu po prostu spędzać zbyt dużo czasu, także jadę pokopać się jeszcze, póki to słoneczko nie jest tak wysoko. No to co, jedziemy, nie ma co tracić czasu. Tak jak widać, godzina e, prawdopodobnie, nie wiem, bo mam tą kamerę na szelkach na głowie, także ja zupełnie stąd, z tej perspektywy <laughs> nic nie widzę. E, godzina dziesiąta dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa stopnie. Zabrałem sobie troszeczkę więcej wody, bo jest naprawdę, będzie naprawdę za dwie godzinki, myślę, trzy, koło trzydziestu stopni. No i co? Jedziemy. Wszędzie tutaj ciasno na tych parkingach niestety. Także te czujniki parkowania to naprawdę fajna sprawa. I tutaj jest bardzo, bardzo ciasno i praktycznie nic nie widać. Także no niestety trzeba się wbić. No i jedziemy.
A i chciałem wam powiedzieć, że planuję już zakup nowego wykrywacza. Nie ukrywam, że po kilku wyjazdach z Mańkiem miałem do dyspozycji tego Deusa, który naprawdę sprawił mi bardzo dużo radości. No jest to kombajn, on się tutaj sprawdza bardzo dobrze na te angielskie tereny. Dobry wykrywacz, także myślę już nad tym zakupem. Ogólnie są dwie opcje: kupno nowego wykrywacza lub używanego. Jeżeli będzie duża różnica w cenie pomiędzy używanym a nowym, to prawdopodobnie zdecyduję się na używany, z tego względu, że rozmawiałem z użytkownikami, którzy mają tego Deusa po kilka lat, no i jedyny problem z tym Deusem czasami jest taki, że trzeba wymienić baterię, która kosztuje dziesięć piętnaście funtów, także nie jest to duży koszt. A nie mam jakiejś takiej potrzeby osobistej, że muszę mieć coś nowego, jeżeli będzie to duża różnica w cenie i mogę coś jeszcze zaoszczędzić i kupić go taniej, to na pewno kupię używany. No tak to wygląda. Ja już jestem na miejscu, także zaraz wysiadam, no i lecę ryć, także super. Ale tutaj jest przepięknie. Ja łapię garecika do łapy i cisnę. Widzimy się przy pierwszym dołeczku. Jestem na tej górce, na której wychodziło tyle fantów, te wszystkie żetoniki, trzy sreberka tutaj wpadły. Byliśmy tutaj teraz w czwartek z Mańkiem, Piotrem i jego synem Dawidem. Krążyliśmy tutaj bardzo długo i jak widzicie, no, nie ma miejsc przechodzonych, bo praktycznie przeszedłem tutaj poza tą górką w dół i mówię, podejdę tutaj na chwilkę do tego żywopłotu. Siądę sobie na pięć dziesięć minut, napiję się trochę wody. No i proszę. I to w jakiej pięknej patynie. Zaraz wezmę fajnie wodę. Fajnie obmyjemy. O, ale patyna. Coś pięknego. Jest George. Który rok? tysiąc dziewięćset piętnasty. No nie ma miejsc przechodzonych. Także będę jeszcze tutaj się kręcił. Myślę na tej górce, bo skoro wychodzą fanty, no to nie ma co, nie ma co przedłużać.
A ja teraz mam fajny sygnał. Stałe osiemdziesiąt siedem na żywo. O, proszę bardzo, na wierzchu. Ale fajnie. Ale fajnie. Jest moniaczek. Jakiś prawdopodobnie znowu George. Zaraz szybko obmyję, zobaczymy. Już widzę, że wycieruszek. Ale wesz, wszedłem dopiero na tą górkę praktycznie chwilkę temu i mam drugiego moniaka. No, elegancko. Roku raczej nie rozczytam. Nic tam za wiele nie widać, ale cieszy. Drugi moniak. Lecę dalej. A ja mam kolejny fajny sygnał, także kopiemy na żywo. No i jest guziczek. Jest guziczek. Zaraz zobaczymy, czy coś na nim jest. Jest uszko. Być może zwykłe, nic na nim nie ma, ale może, może coś fajnego. Także już przemywam. Jakiś złoty kolorek się wyłonił z tej patynki. Jakiś złoty kolorek się wyłonił z tej patynki. Myślę, że guziczek będzie naprawdę piękny. Już tam widzę jakieś zdobienia. Myślę, że guziczek będzie naprawdę piękny po wyczyszczeniu. Oj, ładny guzior. Ładny guziczek. Pełne uszko. Potem postaram się go jeszcze fajnie w domu wyczyścić. Jeszcze w wodzie troszeczkę. I pokażę wam na podsumowaniu. Ha, jest fajnie, cieszy. Kolejny fajny sygnał.
osiemdziesiąt cztery, już teraz mniej więcej wiem, e, jak z tymi guziczkami, bo ten guziczek mi tak pokazuje od siedemdziesięciu czterech do siedemdziesięciu sześciu. Także no, kopniemy, zobaczymy, bo jest troszeczkę prawdopodobnie głębiej. Powiem wam, że ten Gareth strasznie denerwuje mnie z powodu tych słuchawek, które są na kabel, bo chciałbym jednak słyszeć dobrze ten, ten wykrywacz. Już mamy na wierzchu. No i ten kabel cały czas przeszkadza. Słuchawki jednak muszą być no bezprzewodowe. No i gdzieś to mamy tutaj. Jest na wierzchu. Tym razem prawdopodobnie nic ciekawego, jakiś kawałek ołowiu. Ale powoli coś tam wychodzą, dwie monetki. Tych zwykłych guziczków już mam naprawdę bardzo, bardzo dużo. Yy, taką ciekawostkę wam tylko powiem, że z ostatniego wypadu, jak byliśmy w czwórkę, Maniek wykopał po, prawdopodobnie około dwieście trzydzieści albo dwieście czterdzieści. Miałem ponad sto, chłopaki też ponad dwieście razem we dwójkę, więc ponad pięćset guzików, pół tysiąca guzików za jeden wypad. Także no, guzikowe pole. Dowiedzieliśmy się, że były tutaj przywożone masowo ciuchy do po prostu utylizacji, zrzucane tutaj na to pole z Londynu. No, także tak to wygląda. No teraz żałuję, że nie nagrałem, ale już mam trzydzieści procent baterii, a jeszcze chcę chwilkę tutaj zostać. Mówię, muszę oszczędzać. No i kurczę, trafiłem w końcu. A bardzo chciałem. Ostatnio Wojtek wyciągnął, teraz ja mam swojego, także <laughs> yes! Ale mega strzał, mam pięknego janczarka. Są jakieś zdobienia na nim tutaj. No piękny, tutaj troszeczkę go gdzieś już zaczyna brać, ale uratowałem go jeszcze. Także piękny janczarek, na razie przemyłem go troszeczkę wodą. W domu jeszcze go wyczyszczę, może mi jeszcze zagra. Ale jest przepiękny, już wykopałem kiedyś janczarka, ale pękniętego, teraz mam całego. Także mega, ale strzał, już jest pięknie. Yes! Ja mam kolejny piękny sygnał. Także zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Jak widzicie, praktycznie za każdym razem nawet nie trzeba kopać. To wszystko leży na wierzchu. Dawno tutaj nie padało, więc ta ziemia nie ma przewodności zupełnie. Kopie się te fanty, które są na wierzchu. O, to co to? Ale kolejny jakiś chyba fajny fancior, mam nadzieję.
O, coś fajnego. Obmyjemy. Ale już widzę, że jakieś fajne zdobienie było do czegoś. Ale fant. <laughs> Zwariować idzie na tym polu, powiem wam. Naprawdę emocje są no mega. Bo wychodzą fanty różnych epok. No będę musiał mądre głowy zapytać, co to. Coś takiego. Jak ktoś wie, to pisać w komentarzach, od czego by to mogło być. Fajna znajdka. Lecę dalej. A ja mam kolejnego fajnego fanta. Na parstek. Ale fajnie, bo nie pogięty. Troszeczkę spód, ale do wyprostowania. A reszta naprawdę w stanie. No, piękny. Ale naparsteczek. Ha. Już tutaj na tym polu mój chyba czwarty albo piąty, ale ten jest naprawdę porównywalnie do tamtych to stan. Stan naprawdę perełka. Ale super. Kopnięte, już widać rancik. Jakaś monetka. Zaraz zobaczymy, co to. Ha. Jest kolejny moniaczek. Może wycieruszek, może nie. O, tutaj coś fajnie widać na nim. Może jakiś żetonik, nie wiem, zaraz zobaczymy. Już mnie ktoś tam spamuje. Maniek prawdopodobnie, bo mu powiedziałem, że wyłażą takie fanty, że Georgius trzeci. Ole, piękny. George trzeci Rex. O, ale patyna, piękna moniak, piękny moniak. Ha! Ale stan. Czekajcie, zaraz wam pokażę, tylko sprawdzę. tysiąc siedemset któryś rok. Ale stan monety. Coś pięknego. Przetrę sobie rękę, zaraz wam wyostrzę. Ale stan. Naprawdę. Czekajcie, bo to odwrotnie wam trzymam. O tak. No piękna monetka. <laughs> Ale mam dzień. No już nie będę pisał w tych, <laughs> w tych miniaturkach dzień konia, no ale tu na tym polu to każdy dzień jest praktycznie dzień konia. Jak dla mnie przepiękny moniaczek, ale George Świetna. Yes! No a teraz taki kawałek klamereczki wpadł. Ale nie wiem, czy współczesne, czy nie. Jeszcze potem zapytam mądre głowy. Też coś ciekawego. Taka klamereczka. A ja teraz stoję tyłem do dołka, bo ten wiatr naprawdę przeszkadza, ale to dobrze, bo jest gorąco i ten wiatr no, schładza. Teraz wykopałem kluczyk, tylko że przód jest niestety uszczerbiony. Do jakiejś skrzynki na pewno ze złotymi monetami albo anglosaksońskimi. I ja go zaraz będę właśnie tutaj szukał. <laughs> Taki jest plan. No. Szkoda, że nie kompletny, bo byłby fancik naprawdę fajny. Jest prawdopodobnie mosiężne. A ja teraz zakupuję dołeczek po, po kluczyku i zobaczcie. Kawałek fajki jakiejś zdobionej, ale musiała być naprawdę chyba przepiękna. Widzę, że tutaj jest na polu tych, tych końcówek z fajek bardzo dużo, ale nic dłuższego niż dwa trzy centymetry. A teraz coś takiego zdobionego. Wezmę ze sobą, wyślę potem Mańkowi zdjęcie, bo on tego znajduje tam na tej Tamizie bardzo dużo. Może mi coś powie na ten temat. Ale fajnie. Słuchajcie, <laughs> no wychodzą fanty z całego świata. Wiecie, co ja teraz wyciągnąłem? <laughs> Reichspfenniga. Czekajcie, obmyję go fajnie. W pięknym stanie, naprawdę patynka. No zachował się, zachował się naprawdę pięknie. Czekajcie, obmyję go fajnie. Zobaczcie. Mój tak słoneczko świeci w ten telefon, że nawet nie wiem, czy mi tutaj dobrze wyostrza. Ale jest Reichspfennig z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. W pięknej patynce monetka. Ale fant. <laughs> No wykopałem z y, tę, tą ruską dzięgę, y, dzięgę czy dięgę. Nie wiem, jak to się tam dokładnie mówi. No a teraz mam Reichspfenniga. <laughs> Ha, także git. <laughs> Jest kozacko. Yes! No tutaj jest ewidentnie, jak widzicie, już podchodzę bliżej samochodu. Tutaj jest guzik zun. No co metr, co, co praktycznie krok to guziczek. Ale trafiają się też rodzynki. Mi teraz się trafiła Wiktoria.
Już przy końcówce jeszcze moniaczek na pocieszenie. <laughs> Także super. Trzy godzinki chodzenia, a fantów naprawdę bardzo dużo. Tak jak widać, ja już kończę, spakuję się zaraz do auta. Przewietrzę sobie troszkę, bo jest gorąco. Wiem, że w okularach wyglądam jak John Pedro z domu Alvaro, ale tak ma być. <laughs> No i tyle, wsiadam, jadę jeszcze do sklepu, na chwilkę się tam zatrzymam, coś muszę kupić i zrobię wam podsumowanie. Także zostańcie jeszcze ze mną. No i jak zawsze podsumowanie śmieci, nie było ich tym razem zbyt dużo, a to mnie akurat bardzo cieszy. Guziczki po pięć to mamy dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści cztery guziki. Jedna dupka z shotguna. <clears throat> Powiem wam, że te guziki już na mnie nie robią wrażenia. Manik mi powiedział, że wykopał dwieście dwadzieścia osiem guzików czy dwieście czterdzieści osiem ostatnim razem, także <clears throat> takie liczby na tym polu to jest w miarę norma, bo jest na początku tego pola właśnie taka obfitość tych guzików, no i niestety trzeba przez to przejść. Potem na tej górce już zaczęło wychodzić. Ja wam pokazuję już teraz, <clears throat> co ta ciekawa znajdka. Jeszcze dokładnie nie wiem, powysyłałem zdjęcia do mądrych głów. Jedna osoba mi powiedziała, że mogło to być, że prawdopodobnie jest to coś ze średniowiecza, ze średniowiecza, coś z wagi, coś z czegoś, ale jeszcze dokładnie nie wiem, także będę próbował ustalić, co to za znajdka. Guziczek. Bardzo ładny janczarek, który mnie ucieszył. Niestety w środku było tak dużo yy, wilgoci tego, tej ziemi mokrej, że niestety środek zgnił, no i już nie dzwoni. Ale przepiękny janczarek, także cieszy. Monetki, tak jak widać, ta jest przepiękna, naprawdę się zachowała. Piękny moniaczek, fajnie mi to wyostrzy. O proszę. Jak dla mnie naprawdę dzień bardzo udany. Jeszcze naparsteczek tutaj wpadł. Kluczyk. No i te fajeczki, tą jedną, którą wam pokazałem, bo musiała być naprawdę przepiękna. I potem znalazłem na oko kolejną. A to tylko i wyłącznie świadczy o tym, że na tym polu musiało się naprawdę dużo dziać, skoro wychodzą takie fanty. No, także super. Wypad naprawdę przekozacki.
No i standardowo, jak się podobało, to zostawcie łapę w górę, suba, by być na bieżąco, bo tak jak mówiłem, jesteśmy już o krok od tego, żeby był ten tysiąc subów, będą live'y, będzie dużo się działo, będzie konkurs, który naprawdę myślę, że pozytywnie Was zaskoczy, bo czekam na naprawdę fajne nagrody, także no, czego chcieć więcej, wszystko idzie tak jak powinno. Ja chciałem Wam tylko powiedzieć, że teraz, bo ten odcinek będzie naprawdę bardzo długi, ponad prawdopodobnie dwadzieścia minut, a to tego, z tego względu, że te pole jeszcze będzie prawdopodobnie dostępne dla nas około dwóch tygodni, no i potem już zostaną tylko jakieś tam łączki, rzucanie magnesem, także chciałbym, żeby tych odcinków z tego pola jeszcze było jak najwięcej. Wiem, że zabieram Wam jako widzom bardzo dużo czasu przez to, a chciałbym Was szanować, żeby te odcinki jednak były dwa, maksymalnie trzy w tygodniu, ale chcę też również naczerpać z tego pola maksymalnie ile się da, bo jak widzicie, no, daję tych znajdek naprawdę bardzo dużo, a już nie zabieram więcej waszego, waszego czasu, uciekam, trzymajcie się tam zdrów, heja!